Ciężarówkę. Podejrzani w maskach. Funkcjonariusze przy Firehouse. Przyjęto?
Słuchajcie, niektórzy ludzie niesłusznie oskarżają mnie o zmyślanie historyjek o Spider-Manie. To, o czym wam teraz opowiem, będzie wodą na ich młyn, bo brzmi absurdalnie, ale na własne oczy widziałem nagranie jednego ze słuchaczy, na którym widać, jak Spider-Man porywa gołębie. Porywa gołębie! Po co? Czemu ma służyć to dziwaczne zachowanie? Myślałem o tym długo i namiętnie i chyba znam odpowiedź. On je zjada. Od zawsze zakładaliśmy, że Spider-Man to człowiek z cechami pająka. A co jeśli jest na odwrót? Co jeśli to wielki pająk, który zdobył moce człowieka i gdzieś tam jest wielka pajęczyna, na której dyndają biedne gołębie w oczekiwaniu na pożarcie? A co jeśli na gołębiach się nie skończy? Czy będziemy następni? Obiecuję wam, że nie spocznę, póki nie uzyskam odpowiedzi.